O czym jest spektakl? Tu może za chwilę siądzie reżyser i
Ten spektakl jest o tym, tak naprawdę o naturze ludzkiej. No. Metropolish to jest taki projekt, który zawsze chodził mi po głowie
Odgrywam taką rolę przywódcy kasty, przywódcy szlachty. Oczywiście też jestem tylko i wyłącznie czarkiem.
i szczęśliwie się składa w tym momencie, że właśnie z chłopakami z Fair Play Crew jest to jakiś kolejny nasz projekt, który robimy razem.
Przy spektaklu odpowiadam za muzykę, która...
udzielam się tutaj jako choreograf i asystent reżysera.
Wiesz, to powstaje wszystko tak jakby na formie ruchu. Nie chcemy skupiać się na jakichś takich wybranych stylach tańca, tylko bardzo myślimy o tym, żeby to było nowatorskie, nietuzinkowe.
Jest to najważniejszy projekt chyba dla mnie w tym momencie w życiu, mogę tak powiedzieć. Taniec będzie na najwyższym poziomie. Ja jestem przekonany i widzę to, jak powoli na próbach już zestawiamy to, ale dla nas najważniejsze jest to, żeby przekazać historię. Liczę na to, że widzowie wejdą z nami w ten świat i będą razem z nami go oglądać.